Cześć, witam was w kolejnym filmiku z Let's Play Minecraft, a właściwie to Okrągły Minecraft. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zbudujemy sobie magazyn. Myślę, że to nie będzie znowu jakaś wielka budowla, ale zawsze jakiś tam magazynik się przyda. Tutaj te szyby, które były właśnie powkładane, stwierdziłem, że są brzydkie i też w komentarzach ktoś napisał, że są brzydkie i też tak uważałem, więc zmieniłem na zwykłe szkła. Tak, dobrze mówię? Chyba tak. I filmiku przez dłuższy czas nie było, bo byłem chory, trochę miałem też zajęć. I po prostu nie miałem czasu na nagrywanie. Sekunda. Tutaj, tu, okej. A tu sobie zaznaczyłem pochodniami, tutaj będzie kolejna budowla, znaczy budowla, kolejny jakby kolejne miejsce wybudowane, ale to już myślę w przyszłych odcinkach. A na razie sobie zbudujemy tutaj nasz magazyn. Myślę, że chcę to zbudować w taki sposób, że... Sekundę, tak właśnie myślę, jak ja chcę to zbudować. Tutaj będą na pewno płotki. I na jaką wysokość chcę to zbudować? Tak będzie git? Chyba że zrobię tak. Pach. O kurde. To nie fajnie. Sekundę, ja tu chyba będę musiał wszystko łatać, bo nie ma sensu to robić inaczej. Trochę sobie już stone'a przetopiłem. Najemy się. I myślę, że to zrobimy. Jeszcze trochę jestem chory. Znaczy tak myślę, że tak może słychać. Ale nie jestem już aż tak chory. I tutaj chcę, żeby był taki tunel. O, taki właśnie, takiej długości. Oj, tutaj trochę będziemy mieli łatania. Trochę nie wyjdzie tak, jak chciałem. Sekundę, muszę się zastanowić. A chyba że... Dobra, zrobię to po prostu na drugą stronę, bo chciałem, żeby były po tej stronie był magazyn, ale to już na razie skopię to, co tutaj mi jest niepotrzebne i potem będę dobudowywał. <clears throat> Myślę, że odcinek nie będzie długi i też taki mam pomysł, żeby wstawić jakąś piosenkę w tło, w tle. Co to jest? O, super.
Cia. No na to to już nie mam pomysłu. To po prostu musi być tak. No to się jeszcze jeden poziom skopiemy tak w takim razie. Jak tu miało być tak, to teraz będzie tak. Tak. I tu miało być tak. To tu się będzie schodzić i tak będzie. O. I tak to będzie git. Dobra. Czyli tutaj skopiemy. To sobie z jeden poziom skopiemy. Tutaj damy sobie stona. Tu jeszcze dobudujemy. Ojej, ale jestem ciemny. Dobra, postawię pochodnię, pewnie na filmiku nic nie widać. Też, a tu taka dziwna wnęka, ale co to tam? Dobra, tak może być. Takie zwężenie. Tutaj takie w sumie nie wiadomo co i tu takie zwężenie. Dobra, tak może chyba być. Jeszcze... O, to też w sumie... W sumie to fajnie, że tu jest takie coś. Mam pomysł, jak to zrobimy. Dobra. Tutaj wykopiemy. To też skopiemy. To skopiemy. W ogóle nie wiem, robię to całkowicie na czuja, jak wszystkie moje projekty. Nie no, na razie w sumie nie było żadnych projektów, bo no takie rzeczy jak magazyn, nie będę na tym się skupiał i nie będę się na tym jakoś bardzo skupiał i nie będę nad tym robił jakiegoś specjalnego projektu. Gdzieś w jakichś innych, fajniejszych projektach można się, nie? Można trochę się potrudzić i sobie ten projekt jakimś tam programie zrobić i potem go otworzyć i to będzie miało sens, a takie robienie magazynu w jakimś tam programie jakoś mi się jakoś specjalnie nie widzi. Tylko żeby mi się tutaj też mapki... Kurde! Kolejna jaskinia. Super. To w ogóle ma sens tu robić tutaj ten? Nie wiem, jak coś to się tu jeszcze skopę. I zobaczymy. Żeby tu się nic nie spawnowało.
Coś to tutaj jeszcze dobuduję. Tu jeszcze dobuduję. To będzie trochę nienaturalne. Ale myślę, że praktyczność jest ważniejsza. No, ja w sumie nie potrzebuję dużego magazynu, więc tu zaraz będzie koniec. O, tam chyba sobie oznaczyłem. Tak, tam mam węgiel. Sobie oznaczyłem pochodnią. O, super. Dobra, wiecie co? Ja może to powiększę. Wszystko tutaj zrobię, pozbieram sobie, znaczy przetopię sobie szkło, znaczy piasek na szkło i zaraz wrócimy z filmikiem. Okej, już jestem po przerwie. <laughs> Jest taka sprawa, że zacząłem nagrywać, ale nie... No, przepraszam, muszę się napić. Okej. Jest taka sprawa, że nie włączyłem mikrofonu. Jakieś 10 minut nagrania, gdy właśnie wszystkie materiały zebrałem i budowałem tam właśnie, co tam się znajduje. Kurde, czkawka mam. To nie włączyłem mikrofonu i wszystko właśnie uległo... No nie będę wrzucał czegoś bez dźwięku oczywiście. Bez mojego dźwięku, bo muzykę, tak jak mówiłem w pierwszej części jakby nagrania, muzykę na pewno jak... Kurde, czkawkę mam. To jakąś muzykę wstawię, żeby było ciekawiej. Dobra, już tutaj jeszcze myślę jakieś schodki postawić, ale to już mniejsza. Zbudowałem takie coś. Nie wiem, czy to jest ładne, a może nie. Nie wiem. Nie no, nie. Naprawdę nie wiem, czy to jest ładne. Mi osobiście na razie myślę wystarczy wielkością. Jeśli nie, no to oczywiście po drugiej stronie można dokładać. Można to jakoś się oczywiście z tym bawić. Na razie to tak poukładałem, może to pozmieniam. Skrzynie są jeszcze puste. Tak myślę, że tu w tych pierwszych dwóch, trzech skrzyniach będą takie ważniejsze rzeczy typu żelazo, złoto, diamenty, takie surowce, ale nie węgiel, bo węgla pewnie z węglem bywa tak, że często jest go za dużo. No i dlatego właśnie takie coś sobie staje. Myślę, że będzie to jeszcze zobaczymy.
Jak będzie to wyglądało z zewnątrz. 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 Nie wiem. O, jeszcze pokażę właśnie tutaj. Zjeżdżamy i tam był, zrobiłem w poprzednim odcinku zrobiłem tunelek. O kurde. Jeśli słyszycie czajnik, to sorry. Zrobiłem tunelek i on był mały, a teraz go tak fajnie poszerzyłem. Znaczy, no 3 na 2. Jest noc, ale właśnie dlatego chcę tam pójść i zobaczyć, czy tam wygląda właśnie taka fajna platforma. Tylko kurde, teraz musimy... Aha, idź stąd, zombiaku. Mam zbroję, to się... Wypadł. Kurde, nie wziąłem jedzonka, mądrze. Mądrze. Dobra, wejdźmy tu. To mnie jeszcze goni coś? Kurde, chyba będę musiał go pokonać. No. Mam jeszcze ten miecz kamienny i dlatego nie robię żelaznego. Ale gdy mi się ten zepsuje, a chcę, żeby to się stało szybko, o fuck, to od razu zmienię na żelazny, bo tym kamiennym jednak nie da się bić. Serduszko mi rośnie. Myślałem, że to tylko jak jest zupełnie na maksa to jedzenie, ale nie. Teraz będzie update na wersji Xboxowej. Dowiedziałem się o tym niedawno. Kurde, jasno się robi. Czyli właściwie mogłem nie wchodzić, nie zjeżdżać tą windą, ale co tam. Nie, sekundę. To jest chyba tu. Więc muszę wybiec tam. Może jeszcze trochę zobaczymy. Chociaż to nie jest oświetlone z zewnątrz, ale myślę, że jakoś tam to może... O, właśnie, no myślę, że to fajnie wygląda. Taka... O nie, no ja tu chciałem fajnie zakończyć ładnym widokiem, a tu mi frajer taki przychodzi. Chodź tu i tak cię rozwalę. Dobra. A, expa trochę wpadło. Co nie? Dobra, no to ja bym chciał w sumie zakończyć. Okej. Ja bym chciał zakończyć ten odcinek i bardzo możliwe, że na moim kanale ujawnią się także inne gry i inne serie. Przepraszam, że tak teraz się zakryłem twarz. Inne gry, inne serie. Grą, którą bardzo możliwe, że się pojawi, jest to Bordelands 1. Nie 2, tylko 1. Ewentualnie może być tak, że zrobię 1, a potem 2 dopiero. No nie jestem tego pewny. Tak patrzę na tą krowę tutaj i tak, żeby tylko spadła. A ja to uwiecznie.
Dobra. No i co? Zbudowaliśmy sobie magazyn. W następnym odcinku możliwe, że zrobimy coś z kopalnią lub z farmą. Ale chyba z farmą, ponieważ ona będzie bardziej przydatna. O innych seriach powiem kiedy indziej. No i to tyle. Zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam do, jeśli się film podobał i mój kanał się podoba, to oczywiście do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Najbardziej szczerze mi zależy na komentowaniach filmu, bo to zawsze daje coś do myślenia. Tak więc ja się z wami żegnam. No i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć.